Siemanko widzowie, z tej strony To Nie Majchu, to jest kolejny odcinek z gry Blockpost. Ze mną jest mój kolega.
Siema.
I co? I dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Jeżeli chcecie więcej filmów z kolegą, skomentujcie. I co, lecimy z gierką.
Dobra, to tworzę już.
Stworzyłeś?
No, tak.
Dobra. Yy, Mod Pro? Nie, czekaj jeszcze raz. Ej, nie ma. A jest, dobra. Mod i... Dobra. Siema.
Już jest.
No już jestem, jestem pomarańczowym.
Dobra, widzowie. Oczywiście widzowie, jak chcecie, a nie musicie, to wpadajcie na kanał Filipookaskadero. Był tam konkurs.
Na TikToku.
Na TikToku, na TikToku. Filipookaskadero i subskrybujcie jak chcecie. Gdzie jesteś? Jestem u ciebie na spawnie.
Co cię na stronie? Pocinaliśmy, dobra. W poniedziałek widzowie trzynastego października będzie piosenka Funk the Don o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Serdecznie zapraszam. O, masz masa. Ale przyczajka.
I widzowie, i widzowie, może będzie więcej filmów na kanale ze mną, na kanale Michała.
Będzie więcej, dokładnie tak. I jeżeli chcecie więcej, jeszcze więcej niż więcej, to tak, jeszcze więcej niż więcej, to koniecznie dajcie łapkę w górę i komentujcie.
I widzowie, od dnia na dziś raz subskrypcji na kanale pokazuję twarz.
Aha, fajnie. Ale specjalnie.
Nie na dwieście subskrypcji pokazuję twarz, więc, więc jak chcecie, to wpadajcie. Nie wiem, czy wbijemy tyle, bo się mało, bo bardzo wchodzi tak pozornie. Nie ma tyle odcinków, więc
Gdzie ty jesteś?
uciekli na spawn. Jestem, jestem, jestem w kitu. Na dół. Jestem u ciebie na spawnie.
Walej stąd.
Dobra, widzowie, jak chcecie więcej Filmików jest tak bardzo więcej, to subskrybujcie kanał Michała.
I dwa heady poszedł. Pa, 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 co tu się teraz będzie działo?
Gdzie ty jest? Gdzie ty?
A jak się tak przyczaić?
No.
No jak?
Jestem na ciągle dnia do niczego już zginąłem. Mówię o tym. Na hita. Oczywiście widzowie, zobaczymy na końcu, kto będzie miał więcej killów.
Gdzie ty byłeś? Dobra.
Tam do góry się skryłem. Tam do góry się skryłem. I dobra, biorę jedną broń. Dobra, z celownikiem. Dobra, dobra, koniec zabawy.
Ajajaj. dziewięćdziesiąt.
Te bronie są dobre, te sto dziewięćdziesiąt jest dobre. Bo ja kiedyś grałam i dobre jest z tym. Oczywiście widzowie, lajkujcie ten film.
Subskrybujcie kanał, to nie ma o nie, nie, nie. Dobra, dobra, ja to tak gadu, gadu, tak super, to mnie gościu spompił, no. No nie! Dobra, dobra. Filip, ja ci coś powiem. Właśnie to. Chciałem powiedzieć. Nie, dobra, ja przegrywam, bo widzowie, w tym odcinku to już jest wszystko. Jeżeli będzie wam się ten filmik podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie więcej filmów z kolegą, lajkujcie i skomentujcie. Nara.